Ostatnimi czasy.
Kurczę, trzydzieści minut Cage'a, my dopiero zaczynamy temat Wersow.
<laughs> My dopiero zaczynamy. E, Staram się robić jakieś płynne transition, stary, pomiędzy pytaniami.
Mhm, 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 mhm.
E, No tu mi się akurat e, fajnie wyszło, bo wydajesz mi furteczkę e, do odpalenia tematu e, z Frizem, a konkretnie na razie tylko zaj- za- zajmijmy się tym case'em.
A.
E, Czy według Ciebie Friz ma jakiś znaczący wpływ na kompleksy Werki?
No ja to poruszyłem dzisiaj w materiale i w, w, chętnie tutaj to poruszę. Ona jak zaczynała y, nagrywać na YouTubie, to właśnie wrzucała takie odcinki, że w pełni akceptuje siebie, że akceptacja siebie jest bardzo ważna. Tam siedzi w takiej czerwonej sukience na łóżku i ona kilka robiła odcinków o kompleksach. Że właśnie teraz już jest, y, w pełni akceptuje siebie i tak dalej, i tak dalej. I w pewnym czasie to się zmieniło. I y, oczywiście mogło się to zmienić z, z powodów y, presji Instagrama, że wiesz, widzisz, że wszystkie laski są odpicowane, yy, napompowane tam usta, idealne sylwetki i tak dalej. To może trochę ryć banie, ale ma też spory wpływ na tym Friz, bo zobacz, wrzuciła odcinek z tymi na przykład włosami. Była mega przeszczęśliwa, tam skakała na ulicy, że super ma te teraz włosy krótsze, że to jest, bo to jest zdrowsze. Doczepy tam jakby te włosy osłabiają. Więc była szczęśliwa ze swojej decyzji, dziękowała widzom, że, bo to widzowie jakby jej tam na Instagramie, oni kręcą takie odcinki, że widzowie decydują o, o tym, co robię w życiu, nie? Jakieś takie, to tam dużo influencerów robi. No i widać, że była szczęśliwa, nie? No i podchodzi taka szczęśliwa do tego Friza i a ty co myślisz? A on, nie no, lepiej w długich. I ona nagle tak, tak wiesz, to jest normalne, że nagle, bo chcesz się podobać partnerowi. Nagle te emocje, a okej. I tydzień znowu powiększyła, nie powiększyła, tylko przedłużyła włosy. Jest to trochę smutne. Tak samo z tymi, z, z tymi piersiami. Okej, może to była jej decyzja i zawsze chciała to zrobić, ale no, nagrywała odcinki, że jakby w pełni akceptuje swoje ciało, a nagle yy, zdecyduje się na taki zabieg. Uważam, że ona czuje presję, że bardzo, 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 bardzo chce się podobać yy, Karolowi i nawet gdy akceptuje siebie, no to chce się zmieniać pod niego. Yy, nie wiem, czy to jest dobrze, ale no, jeśli są szczęśliwi, no to okej. A jednak ja, ja podsumowując to pytanie, no to uważam, że on ma spory wpływ na nią, bo wiesz, jeżeli siedzisz z koleżankami i twój chłopak mówi, że no ja to bym chciał zobaczyć yy, tamtej piersi, bo ona ma podobno najfajniejsze, no to to ci trochę ryje banie. I ja to rozumiem, bo ja kiedyś też byłem taki, taki...
Cho- Chodzi o ten fragment z, z Marcysią, tak?
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Ja też, Wersow też, Wersow też w ogóle miała kompleks Marcysi przez długi czas i to mi też potwierdzali członkowie ekipy, że to każdy o tym wie. Ja też rozumiem, to wszystko, bo ja też kiedyś byłem taki głupkowaty trochę jak Friz. Jak byłem młodszy, nie? Że tam... Bo wiesz, kurczę, jesteś sławny, nagle masz, yy, piszą do ciebie te różne dziewuchy z Instagrama, no to też pamiętam, rzucałem jakieś takie teksty głupkowate i te, teraz wiem na przykład, że to jest debilne, nie? No ale Friz też to kiedyś zrozumie.
Em, Ten kompleks Marcysi mnie w sumie e, zaciekawił, ale to co, to po prostu... E,
Nie no, to każdy wie, że jak Marcysia się pojawiała w ekipie, no to yy, przecież Wersow była trochę taka zazdrosna. To było widać tam przy, w przeróżnych yy, motywach.
Okej, no tak, no i w sumie jak wtedy Friz uderzył z tym tekstem o piersiach, no to wtedy to mógł być mocny cios dla Werki, rzeczywiście.
No.
Mamy, mamy telefon.
Już pojawia się, no, telefon, no.
Y, Swoją drogą ma, jest pytanie o Wersow, bo tak e, dzwoniący e, kazał przedstawić tutaj swoją personę, że ma pytanie do Wersow.
O. O.
Halo, halo.
E, siema, siema, witam cię, Bąbelku Boży, witam Sy- Sylwek, witam was, widzowie.
Siema.
Siemanko.
E, ja mam pytanie do, do Sylwka.
Bąbelek Boży. A?
E, a mianowicie, gdyby była taka sytuacja, że Wersow miałaby odpowiedzieć tobie na jedno ostatnie pytanie, zanim zniknie w ogóle z tego świata, jakie to by było pytanie?
O kurczę. Oj, to mnie zagiąłeś teraz. Ja miał...
No dawaj, na freestyle.
Mam dużo, kurczę, pytań do niej, ale takie, żeby takie jedno finalne. O! To może ja bym jej zadał pytanie, czy po tym wszystkim, po tych wiesz, wszystkich dramach yy, i po tym jak już... Bo często jest tak, że młode dziewczyny marzą o byciu influencerką, bo myślą, że to jest takie fajne, easy i że wtedy się jest szczęśliwszym.
No dobra, stary, ale ona spada teraz w przepaść. Musisz, masz dziesięć sekund, żeby wymyślić sobie pytanie.
No to ja bym jej zapytał właśnie, czy ona z perspektywy czasu, gdy już się o tym wszystkim dowiedziała, po tych wszystkich dramach i po tym jak wiesz, jak to wszystko wpływa na nią, to y, czy gdyby teraz padła przed tą decyzją zostania influencerką, czy nie, czy by mimo wszystko chciała podążyć tą drogą, czy jednak by wolała mieć to spokojne życie y, bez jakby kamer, nie?
Jedno krótkie pytanie.
Bo wiesz, oni teraz jakby wszystko pokazują przed kamerami, zaręczyny i tak dalej i to uważam też ryje psychikę trochę.
Okej. Jasne, jasne, dobra.
To to bym jej zadał. Takie fi, filo, filozoficzne pytanie. Tak, dobrze powiedziałem?
Okej, dzięki za